Nasze ćwiczenia zaczniemy od izometrii mięśnia czworogłowego uda. Pod kolano podłóż piłkę bądź ręcznik i wykonuj wciśnięcia dołu podkolano, podkolanowego w dół. Wywoła to wyraźną pracę mięśnia czworogłowego. Możesz utrzymać przez kilka sekund skurcz i powolutku rozluźnij napięcie mięśni. Wykonaj kilka powtórzeń na każdą nogę. Następnie, utrzymując te same zasady, podłóż piłkę pod okolice stawu skokowego i wykonuj napięcie mięśnia czworogłowego, tak jakbyś chciał wyprostować kolano oraz wciskać jednocześnie staw skokowy w kierunku do podłogi. Trzymaj kilkusekundowy skurcz i powolutku przechodź do rozkurczu. We wszystkich tych ćwiczeniach unikamy wyraźnego bólu. Następnie połóż piłkę pomiędzy kolanami i napnij mięśnie, tak jakbyś chciał ścisnąć piłkę, aby wywołać pracę mięśni przywodzicieli. Napięcie również kilkusekundowe i powolny powrót do rozluźnienia. Nie prowokujemy w tym ćwiczeniu żadnego bólu. Przyjmij wygodną pozycję, możesz się oprzeć plecami o ścianę czy fotel. Następnie możesz wykorzystać swoje ręce albo taśmę oporową zainstalowaną nad kolanami i wykonuj pracę izometryczną dla mięśni odwodzicieli, czyli napinasz mięśnie tak, jakbyś chciał skierować nogi na zewnątrz. Utrzymuj kilkusekundowy skurcz. Powoli przyjmij postawę leżącą i teraz wykonujemy napięcie mięśni pośladkowych, czyli napinamy mięśnie pośladkowe, co może wywołać lekkie uniesienie się miednicy. I tutaj również utrzymujemy to napięcie przez kilka sekund i powolutku wracamy do pełnego rozluźnienia. Kolano utrzymaj możliwie wyprostowane, ale unikamy wciąż bólu. Następnie dobrze, abyś, abyś miał śliską powierzchnię pod swoją nogą, abyś mógł wykonać z małym oporem ruch odwiedzenia i przywiedzenia, tak aby noga ślizgała się po jakiejś powierzchni, a ewentualnie możesz użyć czegoś w rodzaju deskorolki, aby zniwelować opór. Chodzi nam o wykonanie ruchu w pełnym możliwym bezbolesnym zakresie.
W kolejnym zadaniu będziemy wykonywać czynne zgięcie stawu kolanowego. Tutaj bardzo ważne, aby nie wchodzić w bolesny zakres w tej pierwszej fazie. Opór dla nas mówi o końcu ruchu. Dochodzimy do oporu i powolutku wracamy do pozycji wyjściowej. Warto także dodatkowo zaangażować mięśnie stopy i palców, unosząc je w trakcie zginania stawu kolanowego. To ćwiczenie możemy również wspomagać, wykorzystując taśmę bądź pas. Wtedy delikatnie wspomagamy to ćwiczenie. Warto wykonać takie wspomaganie, ale nigdy w tych pierwszych dniach. Zacznij wspomaganie od trzeciego, czwartego dnia. Następnie delikatnie połóż się na boku tak, aby noga operowana była po wewnętrznej stronie i wykonuj przywodzenie w stawie biodrowym z wyprostowanym stawem kolanowym. Oczywiście z wyprostem, który jest możliwy na danym etapie. Trzymaj takie samo tempo zarówno do unoszenia, jak i opuszczania nogi. Odwróć się na drugi bok i wykonaj przywiedzenie stawu, wykonaj odwiedzenie stawu biodrowego. Także trzymaj powolne tempo, nie zwalniaj, nie przyspieszaj, zarówno unoszenie, jak i opuszczanie wykonuj w takim samym tempie. Do kolejnego ćwiczenia będziemy potrzebować wałek bądź jakąś twardą poduszkę, którą podkładasz nad stawem kolanowym. Wykonujemy wyprost stawu kolanowego, któremu towarzyszy wyprost stawu skokowego, a także wyprost palców. Gdy zginamy kolano, opuszczamy palce. Utrzymaj pro-, możliwie prosty staw kolanowy i wykonaj zgięcie stawu biodrowego. Pamiętaj o powolnym opuszczaniu i braku prowokacji bólu. Z tego ćwiczenia płynnie możesz przejść do krążenia bioder. Będzie to ćwiczenie dość mocno angażujące mięśnie.